Na zegarze już prawie kwadrans po godzinie 11 w naszym studiu Nina Piotrowiak i jej gość.
Dobry pani, dzień dobry państwu.
Dzień dobry.
Dziękujemy, że zechciała Pani po raz kolejny przyjąć nasze zaproszenie. Mamy nadzieję, że będziemy się cyklicznie spotykać. A dziś także proponujemy spotkanie z naszymi słuchaczami. Po naszej rozmowie zaprosimy Państwa do dzwonienia do nas. Pani rzecznik, pani rzeczniczka usiądzie przy telefonie. Numer telefonu 665 529 55 29. Jeszcze potem na koniec powtórzę ten numer. Przez pół godziny, jeżeli będziecie Państwo chcieli porozmawiać, to zapraszamy. A dzisiaj mamy kilka tematów do rozmowy, aż tak dużo, że nie wiem, czy zdążymy je <laughs> wszystkie omówić.
Postaramy się.
Między innymi, wydaje mi się, że ciekawe i dla młodszych, i dla starszych naszych słuchaczy, bo to jest Aktywny Rodzic, Mama 4+. Potem mamy dla emerytów wysyłka decyzji waloryzacyjnych w sprawie trzynastek. Będziemy także mówić o tym, że lepiej i bezpieczniej chyba na konto bankowe wszelkie świadczenia ZUS-u, tym bardziej, że zdarzają się oszustwa na pracownika ZUS-u. Więc rozpocznijmy może właśnie od tego aktywnego rodzica, bo tutaj też jest kilka różnych wariantów. Gdyby pani mogła nam przybliżyć, na czym polega ten program i od kiedy on wchodzi w życie.
Aktywny Rodzic jest to program, który wszedł w życie w październiku zeszłego roku i cieszy się od tego czasu bardzo dużym zainteresowaniem. No, z prostego powodu. Jest to bardzo duża pomoc dla rodziców, której wcześniej nie było albo nie było przynajmniej w takim aż zakresie. Są to trzy programy. Taki najważniejszy program, bo on ma na celu aktywizację
Zawodową.
zawodową przede wszystkim mam, żeby mamy nie były wyłączone z rynku pracy przez długi okres wychowania dzieci, więc jest to program Aktywny Rodzic i on jest skierowany, jak sama nazwa wskazuje, do rodziców, którzy są aktywni zawodowo, którzy chcą po urodzeniu dziecka wrócić jak najszybciej na rynek pracy i jeżeli obydwoje pracują zawodowo, a ich dziecko z jakiegoś powodu nie dostało się do żłobka, przedszkola, klubu dziecięcego, oni mogą otrzymać 1500 zł miesięcznie na dziecko w wieku od 12 do 35 miesiąca życia, a jeżeli dziecko ma jakieś niepełnosprawności, to
Dłużej. A, więcej.
1900 zł miesięcznie, więc jest to bardzo duża pomoc. Tą pomoc możemy przeznaczyć chociażby na opłacenie opiekunki do dziecka.
I to jest to babciowe?
To jest właśnie to, co jest potocznie nazywane babciowym, czyli Może to być babcia, może to być dziadek, może to być ciocia, może być to osoba obca. Ważne jest to, żeby rodzice mieli wsparcie w momencie, kiedy z jakichś powodów nie mogą wysłać dziecka do placówki albo po prostu chcą, żeby dzieckiem zajmowała się prywatnie opiekunka i mogą te pieniądze przeznaczyć na właśnie opiekę chociażby babci. Tu jeszcze jest dodatkowa rzecz, jest coś takiego jak możliwość zatrudnienia niani. I to też mogą wykorzystać rodzice, zatrudnić właśnie taką nianię w ramach umowy uaktywniającej i wtedy składki też przez ten czas będą opłacane przez budżet państwa za tą osobę, więc nie tylko rodzice zyskają, ale także ta niania, która będzie zajmować się dzieckiem.
Opiekunka.
Taki kolejny program, który też jest bardzo ciekawy, jest to dawne żłobkowe. Teraz się to nazywa Aktywnie w żłobku. Różnica jest taka, że zmieniła się kolosalnie kwota. Wcześniej to było 400 zł miesięcznie, teraz jest to 1500 zł miesięcznie, a w przypadku dziecka z niepełnosprawnościami 1900 zł miesięcznie.
Ale czy to wynika z tego, że te opłaty w tych żłobkach może wzrosły, tak?
No, opłaty w żłobkach wzrosły, ale właściwie kolejność była troszeczkę odwrotna. Najpierw było to świadczenie, później też te opłaty zaczęły wzrastać, bo to są pieniądze na pokrycie kosztów pobytu dziecka w żłobku, czy tak.
Czyli takie realne koszty zostały obliczone, tak?
Myślę, że realne koszty zostały obliczone i to jest tylko na pokrycie czesnego.
Mhm.
Wszystkie inne opłaty już przechodzą na rodziców, jednak jest to już kwota bardzo konkretna, jest to 1500 zł, a tak jak mówiłam, w przypadku dzieci z niepełnosprawnościami nawet 1900 zł, więc jest to już kwota na pokrycie rzeczywistych kosztów pobytu, a nie tylko takiej dopłaty. Te pieniądze trafiają nie do rodziców, one trafiają do żłobka, czy do klubu dziecięcego, czy właśnie przedszkola.
Czyli mamy tak, mamy aktywni w pracy, aktywni w żłobku, jeszcze aktywnie w domu.
Tak, i kolejne świadczenie, jeżeli jednak rodzic zdecyduje się, żeby zostać z dzieckiem w domu i nie idzie jednak do pracy, to takiemu rodzicowi przysługuje świadczenie aktywnie w domu. Wcześniej to było rodzicielskie, to był kapitał opiekuńczy. To świadczenie wynosi 500 zł miesięcznie i wypłacane jest przez 12 miesięcy.
Czyli nie do 35.
Wypłacane jest przez 2 lata, przepraszam bardzo, w kwocie 12 tysięcy łącznie.
Aha, przez 2 lata. Ale też można zmieniać te pomysły na to aktywne, tak? Że co miesiąc mogę teraz raz miesiąc mieć opiekunkę, za miesiąc oddać dziecko do żłobka.
No może nie aż tak, żeby to zmieniać co miesiąc.
Ale można zmieniać, tak?
Tak, natomiast jeżeli sytuacja Zmieni się, bo na przykład mama zdecyduje się pójść do pracy albo znajdziemy dla dziecka żłobek. To wtedy oczywiście możemy, właściwie musimy taką sytuację zmienić, bo nie możemy pobierać świadczenia aktywnie w pracy, jeżeli dziecko oddajemy pod opiekę do żłobka.
Można to zmienić. A w Państwa rozeznaniu to duże zainteresowanie jest tym programem?
Jest bardzo duże zainteresowanie. Ono było właściwie zanim już ten program został wprowadzony, informowaliśmy o tym, że te przepisy się zmienią, że będzie możliwość otrzymania takich świadczeń i oczywiście rodzice bardzo chętnie z tego skorzystali, bo nigdy wcześniej takich świadczeń nie było.
Natomiast od 2019 jest emerytura Mama 4+. Czy coś teraz przyspieszyło? Jest więcej tych zgłoszeń?
Znaczy te wnioski cieszą się właściwie takim samym zainteresowaniem. To jest świadczenie, które ma wspierać kobiety, które zdecydowały się nie pracować zawodowo i zająć się dziećmi. To dotyczy oczywiście takich rodzin wielodzietnych, gdzie kobieta, rzadziej mężczyzna, wychowywał przynajmniej czworo dzieci. Także to jest świadczenie, które ma albo uzupełnić bardzo niską emeryturę bądź rentę tej kobiety i wtedy ono nazywa się rodzicielskie świadczenie uzupełniające właśnie dlatego, że ono albo jest samoistnym świadczeniem, albo uzupełnia zbyt niską emeryturę do kwoty minimalnej emerytury.
Mhm. Ale no właśnie, w jakich przypadkach?
Czasami też z tego świadczenia mogą skorzystać mężczyźni. Tak, ale to są takie już bardzo szczególne przypadki, kiedy na przykład matka porzuciła dzieci i odeszła od rodziny i dziećmi zajmował się mężczyzna, albo gdy na przykład matka umarła.
Mhm. Ja czasem jak rozmawiam na temat tego typu świadczeń, o których teraz mówimy, to czasem słyszę od pań, które już mają wnuki, że kiedyś tak nie było i z takim to wyrzutem, no ale teraz to wnuki właśnie i dzieci tych pań korzystają z tych świadczeń. Przejdźmy teraz do tego, co już się odbyło, to znaczy emeryci dostali już trzynastki i teraz państwo im wysyłają te decyzje waloryzacyjne, tak?
Dokładnie. W marcu emeryci mieli przeprowadzoną waloryzację, natomiast w kwietniu otrzymali trzynastki. I Zakład Ubezpieczeń Społecznych już od kilku lat wysyła decyzje i o przyznaniu trzynastki i te decyzje waloryzacyjne, czyli dwie decyzje w jednym liście.
Z powodów oszczędności. Jest to, jakby nie było, duża oszczędność w kosztach, bo przesyłka przecież kosztuje, a taka jest prawda, że mniejsze koszty Zakładu Ubezpieczeń Społecznych to mniejsze koszty podatników.
Przesyłka. Mhm.
Także wysyłamy te dwie ważne decyzje jednym listem i właściwie w tym momencie już prawie każdy powinien otrzymać przesyłkę z Zakładu Ubezpieczeń Społecznych zawierającą te dwie informacje o wysokości emerytury po waloryzacji, o wysokości tej emerytury na rękę, jakie składki zostały odprowadzone od tego świadczenia, jakie podatki i drugą decyzję o przyznaniu 13. emerytury.
Czyli warto się w to wczytać.
Na pewno warto sprawdzić, czy wszystko się w tych dokumentach zgadza.
Natomiast nie wiem, czy to też jest kwestia oszczędności, to ubankowienie świadczeń, czyli to, żeby raczej na konto szły wszelkie państwa świadczenia, a nie przez listonosza na przykład. Czy to też jest kwestia oszczędności?
To ma wielowymiarowe. Jest to kwestia naprawdę wielowymiarowa, bo to przynosi korzyści, tak jak pani powiedziała, na pewno są to korzyści też dla Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, bo jeżeli my robimy przelewy bankowe, a nie wysyłamy świadczenie tradycyjnie przez listonosza, to są bardzo duże oszczędności dla Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. Ale musimy też patrzeć na to, że jest to po prostu bezpieczne i wygodne dla naszych klientów, że te świadczenia trafiają na konto w banku, a nie na przykład są przechowywane w domu w przysłowiowej skarpecie. Także na pewno.
No ja się z tym zgadzam, ale niektórym ten wzrost obrotu bezgotówkowego w gospodarce nie wszystkim się podoba. Niektórzy tradycyjnie przywiązani są do pieniądza.
Oczywiście i dlatego my nikogo nie zmuszamy do tego, żeby otrzymywał świadczenie na konto bankowe. My tylko do tego zachęcamy. I widzimy tutaj takie zależności, że na przykład emerytury, świadczenia kompensacyjne dla nauczycieli, świadczenia przedemerytalne, to emerytury pomostowe, czyli te świadczenia dotyczące trochę młodszej grupy, one już są w większości przekazywane na konta bankowe. Na przykład nauczycielskie świadczenie kompensacyjne już prawie w 100% trafia na konta bankowe.
Tylko. Mhm.
Natomiast gorzej jest, gdy mówimy o świadczeniach związanych na przykład z niezdolnością do samodzielnej egzystencji, z rentami socjalnymi.
Tutaj jest to ubankowienie zdecydowanie niższe i jest to dla nas też zrozumiałe, ponieważ często wiąże się to z jakimś wykluczeniem cyfrowym bądź z problemem chociażby dojazdu, żeby te pieniądze wypłacić.
Wyjąć z banku. Mhm.
Więc jak najbardziej to rozumiemy, nikogo nie zmuszamy, żeby świadczenie było przekazywane na konto bankowe, ale jak najbardziej zachęcamy.
Kampania informacyjna Bezpiecznie, zdrowo, bezgotówkowo, żeby do nas przemówiła.
Dokładnie, dokładnie.
No i jeszcze na koniec te próby oszustwa. Mieliśmy różne podszywania się pod różnych urzędników państwowych. Okazuje się, że także pod pracownika ZUS są próby.
Dokładnie. I to też się wiąże z tym ubankowieniem, że przychodzą do nas czasami ludzie, którzy mówią, że są pracownikami ZUS, że są przedstawicielami innych urzędów, instytucji i my tych ludzi nawet
To znaczy do nas jako do nas odbiorców świadczeń ZUS, a nie do państwa, tylko do nas.
tak, dokładnie, dokładnie do klientów przychodzą, bo klienci nam to zgłaszają i przychodzą do domu, są wpuszczani do domu, bo
<laughs> Mhm. Wiarygodnie mówią.
tak, wyglądają wiarygodnie, mówią, że są z Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, że przyszli na przykład w takiej i w takiej sprawie, na przykład zwiększenie emerytury i starsza osoba całkowicie czuje się bezpieczna, wpuszcza kogoś takiego do domu, no i może być w tej sytuacji okradziona.
A państwo wysyłacie takich pracowników?
Nie, my w żadnym wypadku takich pracowników nie wysyłamy i tutaj chciałam uczulić, że pracownicy Zakładu Ubezpieczeń Społecznych nie chodzą po domach, nie informują o jakichś dodatkowych świadczeniach, o możliwości przeliczenia. Pracownicy Zakładu Ubezpieczeń Społecznych przychodzą właściwie tylko w określonych sytuacjach. Na przykład, gdy jesteśmy na zwolnieniu lekarskim. Może przyjść do nas pracownik ZUS-u, żeby skontrolować, czy wykorzystujemy to zwolnienie lekarskie zgodnie z przeznaczeniem. Może przyjść do nas kontrola, jeżeli prowadzimy działalność gospodarczą. Ta kontrola jest zawsze zapowiedziana wcześniej. Nie wysyłamy do naszych klientów maili normalną, tradycyjną drogą. Kontaktujemy się z naszymi klientami poprzez platformę usług elektronicznych. To jest jedyny sposób kontaktu elektronicznego, to właśnie przez platformę usług elektronicznych. Co ważne, nie dzwonimy do klientów, nie wysyłamy SMS-ów, nie prosimy, żeby wchodzili na linki bądź potwierdzali swoje dane osobowe, czy konto w banku, czy PESEL poprzez telefon czy SMS-a.
Bardzo ważne to wszystko. Mam nadzieję, że Państwo przyjęli to do wiadomości. A dzisiaj taka wyjątkowa sytuacja, że jednak można się z Panią prawie bezpośrednio spotkać. Zapraszamy Państwa pod numer 65 529 55 29. Tam przez pół godziny będzie obecna pani Marlena Nowicka, rzeczniczka prasowa ZUS w Wielkopolsce. Zachęcamy Państwa do rozmowy. Pani dziękuję za te wszystkie wyjaśnienia.
Dziękuję bardzo.
A w naszym studio ponownie Nina Piotrowiak i Marlena Nowicka, rzeczniczka prasowa Zakładu Ubezpieczeń Społecznych w Wielkopolsce. Czas na podsumowanie dyżuru telefonicznego.
A telefon dzwonił właściwie bez przerwy. Tematów było sporo. Mogłaby Pani właściwie tu pół dnia chyba rozmawiać z naszymi słuchaczami.
Chyba tak, ale było bardzo miło.
Cieszymy się, że Państwo tak odpowiedzieli. Mamy nadzieję, że to powtórzymy, ten eksperyment z Pani rozmowami. Chociaż Pani przed tymi rozmowami telefonicznymi podkreślała, że być może ich szczegółowość wykluczy jakąś możliwość takiego doradzenia, takiego jak Państwo oczekujecie.
Dokładnie. Myślę, że klienci oczekują bardzo często takiej szczegółowej informacji w swojej konkretnej sprawie, a tutaj ze studia trudno o taką aż szczegółową informację. Myślę jednak, że też pomogłam, mówiąc o pewnych narzędziach, instrumentach, z których możemy skorzystać, a wielu z nas nadal okazuje się, że niestety nie wie.
To o tych narzędziach za chwilę, ale Pani bardzo często odpowiadała, nie mam dostępu do systemu, czyli żadnych szczegółów Pani, Pana sprawy rozstrzygnąć nie mogę. A te narzędzia to jest też między innymi strona internetowa, prawda? ZUS-u.
Dokładnie, ale tutaj chodziło bardziej w tym momencie o to, żebym sprawdziła rzeczywiście, jaki jest staż, jaka jest wysokość świadczenia i takie rzeczy. Natomiast strona internetowa ZUS-u też nam daje dużo informacji i dużo możliwości, bo możemy się umówić na przykład na wizytę w Zakładzie Ubezpieczeń Społecznych, czyli nie musimy specjalnie jechać do ZUS-u, żeby zasięgnąć informacje. Możemy się na taką wizytę umówić zdalnie. I wystarczy tylko, że mamy dostęp do komputera czy smartfona z kamerką, z mikrofonem i pokazując dowód osobisty do kamery uzyskamy tak samo wszystkie informacje, jakbyśmy przyszli do pani, do okienka i tylko nie musimy po prostu wychodzić z domu.
Ale warto przyjść do ZUS-u, bo tam są specjalne okienka utworzone w naszych sprawach między innymi, tak? Pobieramy odpowiedni bilet kierunkowo do określonej osoby, która zajmuje się właśnie takimi sprawami.
Tak. Dokładnie, szczególnie w bardziej skomplikowanych sprawach, kiedy chcemy na przykład skorzystać z usługi doradcy emerytalnego. Oczywiście to też możemy zdalnie zrobić i też taką e-wizytę z doradcą sobie umówić, ale jeżeli preferujemy ten kontakt taki bezpośredni, to możemy się umówić na wizytę z doradcą emerytalnym. Możemy pójść oczywiście do ZUS-u z marszu. Ale zachęcam do tego, żeby taką wizytę umówić na konkretny dzień i godzinę, bo wtedy mamy pewność, że będziemy obsłużeni o swoim czasie wizyty, a nie będziemy musieli na przykład odczekać pół godziny w kolejce, a tak podchodzimy do okienka o naszej godzinie i zasięgamy od razu kompleksowej informacji. I tutaj ten doradca emerytalny to jest takie...
No właśnie, to jest ciekawa sprawa, że to tak można dowiedzieć się, czy teraz lepiej, czy może za pół roku przejść na emeryturę, jak to będzie korzystniej. Dawniej takich możliwości nie było.
No dawniej tego rzeczywiście nie było, teraz jest i całe szczęście, że jest, bo jest to usługa, która się cieszy bardzo dużym zainteresowaniem.
Bardzo dużo osób, które zbliża się do wieku emerytalnego albo do tej decyzji przejścia na emeryturę, właśnie korzysta z porad doradcy emerytalnego, bo doradca emerytalny ma takie bardzo mądre narzędzie, które się nazywa kalkulatorem emerytalnym i może nam zrobić na przykład kilka symulacji. Czy opłaca nam się przejść na emeryturę od razu, czy lepiej popracować jeszcze z rok, czy poczekać na przykład, jeżeli kończymy wiek emerytalny, do lipca. Także to są takie różne rzeczy i zawsze, jeżeli poprosimy tego doradcę emerytalnego, żeby nam wskazał, kiedy najlepiej to zrobić, to ten doradca będzie nam taką usługę świadczył.
No i to będzie jakaś pewniejsza sprawa niż to, co nam radzi, nie wiem, szwagier albo sąsiadka, że to jest lepiej, tak?
No zdecydowanie to jest pewniejsza sytuacja, bo dostajemy po prostu te symulacje przygotowane przez doradcę emerytalnego dla siebie.
Dla siebie. Dla siebie. Tu pani z wcześniejszą emeryturą się pojawiła i chciałabym powrócić do takiego tematu, gdzie mówiłyśmy, że wiele spraw się załatwia jednak na wniosek. Nie są one z automatu.
Dokładnie. Tu trzeba pamiętać, że większość spraw, większość rzeczy, o które ubiegamy się z Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, jest realizowanych na wniosek. I jeżeli wcześniej mieliśmy prawo do wcześniejszej emerytury i chcemy, żeby ta emerytura była przeliczona w związku z ukończeniem powszechnego wieku emerytalnego, to też taki wniosek musimy złożyć.
Czasem mamy wątpliwości, też taki słuchacz, taki telefon się pojawił, co do wysokości świadczeń. Możemy to sprawdzić.
Tak, dokładnie możemy to sprawdzić, możemy przyjść do Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, możemy napisać pismo, żeby sprawdzić, czy wszystkie na przykład okresy, czy wszystkie zarobki zostały zaliczone.
Z tym, że musimy też pamiętać, że jeżeli wysyłamy pismo, to musimy trochę na nie poczekać. Ktoś się denerwował, że tak długo nie otrzymuje odpowiedzi.
Tak. Tak, jeżeli wysyłamy pismo, to też musimy liczyć się z tym, że są pewne przepisy, które regulują terminy, z reguły 130 dni na udzielenie odpowiedzi. Czasami reguluje to też KPA i wtedy już mamy 60 dni. Także to są różne takie kwestie i staramy się zawsze odpowiadać w jak najszybszym terminie, ale zdarza się, że jest to niemożliwe.
Trzeba poczekać. Poprzednio rozmawiałyśmy tam miesiąc temu na temat renty wdowiej. Jej jeszcze nie ma, wnioski spływają, ale renta rodzinna obowiązuje. Tutaj pani jest właśnie odbiorcą takiej renty rodzinnej i miała wątpliwości, że straciła część swoich przywilejów, jak skorzystała z tej renty po mężu.
Dokładnie. Tutaj jest taka sytuacja, że jeżeli dana osoba decyduje się przejść na rentę rodzinną po współmałżonku, i to w tym momencie rezygnuje ona z własnego świadczenia.
I zawsze to trzeba sprawdzić. Z reguły sprawdza to od razu, znaczy zawsze sprawdza ZUS, czy to, które świadczenie jest korzystniejsze, czy ta własna emerytura, czy renta rodzinna. To też może się zmienić, jeżeli ktoś przez dłuższy czas pobiera na przykład rentę rodzinną, a w tak zwanym międzyczasie pracuje, to też warto sobie po jakimś czasie sprawdzić, czy rzeczywiście nadal ta renta rodzinna jest korzystniejsza.
Mhm.
A jeżeli tu mówimy o tej rencie wdowiej, no to od lipca będzie możliwość połączenia dwóch świadczeń, czyli wypłaty 100% jednego świadczenia, czyli renty rodzinnej albo własnej emerytury i 15% drugiego świadczenia, czyli czy też odwrotnie, w zależności co jest dla nas korzystniejsze.
Odsyłamy Państwa do naszej poprzedniej rozmowy, która też jest na naszym portalu. Można to szczegółowiej wysłuchać, a przede wszystkim do strony internetowej ZUS-u, gdzie jest ta ankieta, która nam pomoże sprawdzić, jak to tam, czy to pasujemy do tego klucza tej renty wdowej.
Dokładnie. Na stronie internetowej znajduje się ankieta. To jest kilka pytań. Jeżeli wpiszemy odpowiedzi na te bodajże 5 pytań, to wtedy będziemy widzieć, czy spełniamy warunki do przyznania tej renty rodzinnej, czy nie. Renty wdowiej, czy nie.
Bo to, że tracimy część swoich przywilejów, to dotyczyło między innymi OFE, ale umówiłyśmy się, że to jest tak obszerny temat, że poruszymy w kolejnej naszej audycji temat, który jak widać i Państwa interesuje, bo on też się pojawił w kilku telefonach.
Dokładnie. Dokładnie.
Czy omówiłam już to wszystko, co w tych telefonach? Czy chciałaby Pani może coś dodać?
Myślę, że te wszystkie najważniejsze kwestie zostały omówione, a te szersze tematy poruszymy w kolejnych programach.
Także zapraszamy Państwa do wysłuchania naszych kolejnych rozmów z Panią Marleną Nowicką. Dziękujemy bardzo. Rzeczniczka prasowa ZUS w Wielkopolsce.
Dziękuję bardzo.
Na dzień dobry i dobranoc. Radio Elka.